Dzień dobry, nazywam się Anna Jachim i pracuję z rodzicami, którzy mają trudności w przekazywaniu dzieciom języków mniejszościowych, w naszym wypadku języka polskiego. Cieszę się, Sandro, że przyjęłaś moje zaproszenie i dzisiaj będziemy rozmawiać o nauce czytania i pisania u dzieci w ich drugim języku. Jesteś lektorką, nauczycielką języka polskiego za granicą i pracujesz z dziećmi polskiego pochodzenia, prawda?
Tak, pracuję z dziećmi i bardzo często doświadczam tego, że to czytanie i pisanie jest traktowane poniekąd po macoszemu. Mm, Zazwyczaj wymaga to wiele wysiłku, bo to nie jest takie jak mówienie i słuchanie, które czasami, nie zawsze, ale czasami udaje nam się przekazać, tak niechcący rozmawiając z dziećmi. Jeśli chodzi o pisanie i czytanie, wymaga to jednak wysiłku, jakiegoś planu działania i walczę o to, żeby rodzice wiedzieli, że warto i wiedzieli, w jaki sposób to robić.
I rodzice często zastanawiają się właśnie, kiedy zacząć uczyć dzieci czytać po polsku. O pisaniu też czytają, ale do tego to dojdziemy. I są trzy możliwości. Możemy zacząć dziecko uczyć, zanim zacznie się uczyć w szkole w języku większościowym. Możemy zacząć w tym samym czasie, albo możemy poczekać, aż opanuje tę umiejętność w swoim języku w kraju, w którym mieszkamy. I yy, może szybko powiem, jak u nas to było, bo u nas to było prawie jednocześnie, to znaczy syn zaczął się uczyć w szkole w języku francuskim i przyszedł COVID, więc szkoły zostały zamknięte i od marca byliśmy w domu. I w domu była nauka, szkolna nauka, więc ja stwierdziłam, że w sumie, żeby było sprawiedliwie, skoro uczy się po francusku, to może się też uczyć po polsku, szczególnie, że miał te podstawy ze szkoły i to, to bardzo się przydało, więc to dość szybko poszło właśnie dzięki temu, dzięki transferowi, szczególnie, że zdał sobie sprawę z tego, że po francusku jest trudniej niż po polsku, więc jeśli po polsku jest łatwiej, to, to będzie szybciej i bardzo chętnie, bardzo chętnie e, czytał. I to on się uczył metodą sylabową. E, więc mieliśmy ten poślizg kilku tygodni czy kilku miesięcy, ale to było prawie, prawie jednocześnie. A, a ty co radzisz rodzicom? Kiedy wprowadzić czytanie w języku polskim?
Wiesz co, ja jestem taka bardzo uważna, jeśli chodzi o, bardzo ostrożna, jeśli chodzi o generalne rady, bo mam poczucie, że każde dziecko jest inne i każda rodzina jest inna. E, Na pewno radzę, żeby przygotować się na to, aby ten moment był jak najszybciej, żeby nie było tak, że dziecko się zainteresuje czytaniem, a my wtedy jako rodzice nie mamy pojęcia, e, jak uczyć albo do kogo zadzwonić, gdzie szukać wsparcia. Mm, Są różne strategie, tak jak powiedziałaś, no właściwie trzy. Ja moje dziecko uczyłam czytać po polsku wcześniej niż e, moja córka uczyła się czytać po angielsku, bo miałam poczucie, że to czytanie po polsku jest bardziej wymagające i wiedziałam, że jak opanujemy ten język polski, a potem wejdzie język angielski, który będzie wszędzie.
Mhm.
My też mamy dostęp, wiesz, do pięknych książek anglojęzycznych i wiedziałam, że ten polski będzie wyzwaniem, dlatego chciałam to poniekąd wyprzedzić, ale też miałam zasoby czasowe i moje dziecko chciało. Są takie dzieci, które w ogóle nie interesują się czytaniem, literami, no i też nie chodzi o to, żeby teraz takie dziecko posadzić przy biurku, bo mama czy tata ma plan, że uczymy się teraz, trzeba najpierw nauczyć się czytać po polsku.
Hmm.
Można czytać, uczyć się czytać równocześnie.
Można język polski wprowadzić później. Ja tutaj skupiłabym się na tym, żeby w głowie mieć to, że jednak uderzamy, jednak idziemy w kierunku tego czytania, a poza tym dowiedzieć się, w jaki sposób dobrze to robić, bo jeśli dziecko dobrze czyta w jednym języku, zgodnie z tym, jak mózg uczy się czytać, to jednak okazuje się, że to czytanie w drugim języku, tak jak ty powiedziałaś, że ten transfer był dość szybki, działa. Więc u mnie też tak było, że moja córka czytała już po polsku i to nie był łatwy proces, wymagało to wielu, wielu powtórek. I potem, gdy zaczęła zajęcia z języka angielskiego, ona po miesiącu czytała. Takiej zazdrościłam, bo ja tak nigdy nie miałam z językiem angielskim, miałam poczucie, wow, jak to szybko idzie. I wtedy też tak na własnej skórze pomyślałam, że to naprawdę działa.
Mm. Wiem, że właśnie dużo osób, dużo, dużo rodziców tak robi, że myśli, że zaczniemy w języku polskim, bo wiemy, że i tak ten język zawsze będzie słabszy. Jak już dziecko się nauczy w języku większościowym, to już nie będzie chciało się wysilać w naszym języku, więc zróbmy tak, żeby były te podstawy w języku polskim i będzie ta łatwość od samego początku.
Mhm.
I myślę, że to też jest dobry pomysł, dlatego że jak mówię, jak już dziecko się nauczy w swoim języku większościowym, to, to w sumie po co się, po co się wysilać w naszym. A
Choć wiesz co, to jest dobry pomysł, ale ja z kolei też mam takie doświadczenia w pracy z nastolatkami, którzy świetnie czytają po angielsku, że gdy wprowadzamy czytanie po polsku, te litery są wbrew pozorom bardzo podobne, jeśli chodzi o dźwięki.
Hmm?
Robimy porównanie i czasami to jest kilka spotkań i te dzieci mają poczucie, w jaki sposób czytać. Więc to też nie jest tak, że jak już potem dziecko dorośnie, to na pewno nie będzie chciało. To jest kwestia tego, jak my do tego podejdziemy. Nigdy nie jest za późno, żeby nauczyć się czytać, ale oczywiście im wcześniej, tym lepiej. Ja też, mm, moim zdaniem, gdy potrafimy czytać, mamy dostęp do wielu narzędzi, jeśli chodzi o naukę języka. Zobacz, ile mamy świetnych gazet dla dzieci po polsku, e, ile ćwiczeń. Gdy uczymy grupę nastolatków, takich, nie wiem, dwunastoletnich, nawet w szkole polonijnej, i te dzieci nie potrafią czytać. Nie jest łatwe, bo nie pograją w grę planszową, nie będą w stanie, wiesz, jakiegoś prostego ćwiczenia zrobić, nawet online za dużo nie zrobią.
Hmm.
Więc moim zdaniem ta umiejętność powinna być wprowadzona szybciej, a już na pewno w tym wieku nastoletnim, żeby właśnie dać rodzicom inne narzędzia, żeby kupić książkę i mamy poczucie, dobra, moje dziecko czyta po polsku albo rozwiązuje, nie wiem, krzyżówkę, czyli gdzieś ten polski jest wprowadzany, a ja nie muszę stać nad tym dzieckiem.
A czy masz, e, masz tak, że, że uważasz, że jedna z tych metod, czy sylabowa, czy globalna jest, jest lepsza, czy bardziej skuteczna, czy szybsza może, ja, którą ty polecasz?
Wiesz, to są dwie metody w ogóle nauki czytania. To jest metoda głoskowa, taka, którą my kojarzymy z, chyba z naszego dzieciństwa, że pani w szkole pokazuje.
Mhm. To jest ta globalna, tak?
Nie, globalna to jest taka, że czytamy całe słowa. I to nie jest w ogóle metoda nauki czytania, to jest, to nie ma nic wspólnego z czytaniem.
No, a...
Metoda globalna, jak ja tłumaczę rodzicom, to jest na takiej zasadzie, że ja ci pokazuję karteczki i mówię, to jest kartka.
Mhm.
Więc uczysz się na pamięć. To nie jest rozkodowywanie dźwięków, e, żadne badania tego nie potwierdzają, e, więc od tego, jeśli chodzi o czytanie, jak najdalej.
Mhm.
Uczymy się albo metodą głoskową, czyli rozkodowujemy każdy pojedynczy dźwięk, czyli tak jakby uczymy się liter.
Mhm.
To jest ta metoda z takiego elementarza starego polskiego.
Mhm.
Ona cały czas w Polsce jest bardzo popularna. I druga metoda to jest metoda sylabowa, czyli na początku samogłoski, a potem e, uczymy się sylab. Nie ma żadnych danych, które pokazują, że jedna metoda jest lepsza od drugiej.
Mhm.
Tak naprawdę jedna metoda uczy czytać i druga uczy czytać. I to już zależy od dziecka.
Mhm.
Ja e, sceptycznie podchodzę do osób, które uważają, że jedna metoda jest najlepsza i czy dziecko chce, czy nie, powinniśmy taką metodą uczyć czytać, bo to zależy. Często, gdy pracuję z młodszymi dziećmi, które nie potrafią jeszcze czytać w języku większościowym, wprowadzam metodę sylabową.
Mhm.
Też metoda sylabowa ma dużo fajnych opracowań, teraz jest taka na czasie w Polsce, więc można kupić te, te aktualne książki, gry, ale jeśli pracuję z dziećmi, które świetnie czytają po angielsku, to ja nie wprowadzam metody sylabowej, bo ja wiem, że metodą głoskową to będą trzy cztery spotkania, szybko im robię transfer i idzie.
Mhm.
Są dzieci, które od małego niekoniecznie chcą się uczyć metodą sylabową. Moja córka była prowadzona bardzo dobrze metodą sylabową, ale w pewnym momencie przeszła na głoskową.
Mhm.
No i nie ma w tym nic złego, jeśli każdy dźwięk jest czytany pojedynczo, jakby taka ta każda litera.
Mhm.
Jeśli łączymy to potem w słowa, bo tak naprawdę ta metoda głoskowa też doprowadza nas do metody sylabowej, nie? Bo łączymy to w sylaby i potem rozczytujemy całe słowa, a potem zdania.
Mhm. Bo to jest drugi etap, tak? Najpierw są głoski, a później są sylaby, a w sylabowej chyba od razu robimy.
Tak. A w sylabowej od razu e, sylaby.
Mhm.
Więc e, jedna metoda ma plusy i minusy. Na pewno nie jestem zwolenniczką takie, takiego podejścia, że jedna metoda jest idealna, druga nie, bo znam to z dwóch stron. Jako osoba, która uczy i e, jako osoba, która widzi, jak wiesz, dzieci pracują, jak przyswajają wiedzę. Podążajmy za dziećmi i za rodzicami, bo jeśli rodzic nie czuje metody sylabowej, to po co ma, po co ma, wiesz, robić ten transfer w głowie, po co ma się męczyć?
Mhm.
Róbmy tak, żeby nam było dobrze, bo my jako rodzice mamy już tyle wyzwań, że chyba nie potrzebujemy kolejnych.
Okej, czyli indywidualne podejście. A jakbyś miała kilka takich, nie wiem, ze trzy rady dać rodzicom, którzy nie posyłają dzieci do polskiej szkoły i którzy sami chcą nauczyć jej ich czytać, je czytać.
Mhm. To chyba pierwsza rada cierpliwość, bo ja mam poczucie, że wielu rodziców myśli, że czytanie to jest takie, wiesz, cyk, cyk i dziecko czyta. Myślimy tak dlatego, że my nie pamiętamy, jak my się uczyliśmy czytać, bo robiła to szkoła, nie?
Mhm.
I, i czasami rodzice mówią, a to było takie szybkie. No jak było szybkie? Jak my codziennie byliśmy stymulowani w szkole, jeszcze do domu te zdania się przynosiło, przecież rodzice pilnowali nas. To był bardzo angażujący proces. I tak samo tutaj mamy ograniczony czas z dziećmi.
Mhm.
Warto to zrobić tak, żeby to było systematycznie. No najlepiej, wiesz, codziennie, to chyba każdy o tym wie, ale żeby jednak dać temu dziecku powtórzyć nawet trzysta razy jedno słowo, jeden dźwięk, cokolwiek, tylko żeby to było właśnie systematyczne i żeby to nie była szkoła w domu, bo czytanie z jednej strony kusi, żeby usiąść po prostu z tym elementarzem Falskiego i wiesz, odczytywać po kolei, rozkodowywać, Ale dla wielu dzieci to nie jest atrakcyjne, dlatego że teraz żyjemy no, w trochę innym świecie, tak?
Mhm.
To jest świat przebodźcowany. Jak dzieci uczą się na przykład u nas czytać po angielsku, to zazwyczaj uczą się z grami komputerowymi. No to wiesz, tutaj masz super gry i chodzisz sobie jakimś ludzikiem, mm, a my mamy dać książkę i y, jeszcze z jakimiś obrazkami nie na czasie i powiedzieć siedź i czytaj.
Mhm.
Niektóre dzieci na to pójdą i oczywiście, że ja bym chciała, żeby dzieci, wiesz, usiadły i czytały, ale jednak zazwyczaj wkładam jakieś e, słowa do słoika, tak? Albo litery drukuję i rozczytujemy, rozkładamy po całym domu, robimy bieganie za literami, poszukiwanie, żeby to było ciekawe. Więc przede wszystkim cierpliwość, zaciekawienie i poszukiwanie wiedzy, poszukiwanie wiedzy w dobrych źródłach, bo niestety mam poczucie, że w dzisiejszych czasach mamy dostęp do wielu źródeł, wiesz, internet, nieograniczona kopalnia, ale spróbuj tam coś znaleźć. Ja czasami godzinę spędzam i mam poczucie, że nie, szybciej sama stworzę, bo dużo tam jest e, nieaktualnej wiedzy, nawet nie można tego nazywać wiedzą, więc otaczajmy się osobami, które wiedzą, jak to robić, albo kupmy sobie dobry podręcznik, jakąś dobrą książkę, porozmawiajmy ze specjalistą, żeby czuć się zaopiekowanym, mm, bo potem może być trudno odkręcać pewne rzeczy.
Mhm. Dobrze, a w takim razie co z pisaniem? Bo chyba z pisaniem jest prościej, prawda? Ja mogę się mylić.
Wiesz co? Nie wiem, nie wiem. Nie myślałam o tym, czy, czy jest łatwiej. Wręcz myślę, że pisanie to jest taki ostatni etap często zapominany i traktowany właśnie na takiej zasadzie, a dobra, po co ma pisać?
Mhm.
No czytać to jak po- pojedzie do Polski, to niech czyta, a pisać to wiesz, teraz powiesz do telefonu i telefon e, za ciebie napisze. Mm, Ja, na, ja wprowadzam to równocześnie, tak się powinno robić, więc od razu, gdy czytamy, to uczymy się pisać. E, Znowu to zależy też od sprawności ręki. Ja zazwyczaj nie wprowadzam tych takich pięknych liter. Nie wiem, czy pamiętasz z polskiej szkoły, jak och tak, ja pamiętam te strony zapisane szlaczkami.
Gra.
E, To nie, ja tego nie wprowadzam, bo ja myślę, że dzieci, które ja uczę, głównie amerykańskie, by miały mnie dosyć po prostu, bo w szkołach amerykańskich e, często tego nie ma. Więc uczymy się tak pisać, żeby pisać, a potem dopracujemy mm, tą kaligrafię.
Mhm.
E, Ale uczymy się od razu i ja od razu wprowadzam i gramatykę, i ortografię przy okazji pisania, więc tak wiesz, pomyślałam, że to wcale nie jest taki oczywisty proces, bo jak wprowadzasz ortografię, to też chodzi o to, żeby to miało jakiś sens, żeby zostały zasady w głowie, a nie uczyć się pamięciowo różnych słów. Mm, Na pewno od razu i na pewno w formie zabawy, a u dzieci bardzo łatwo wprowadzać pisanie w formie zabawy, bo wiesz, dzieci chcą osiągać cele, tak samo jak dorośli. Więc jeśli napiszesz im coś na kartce, no to jeśli napiszesz, że nie wiem, schowałaś kinder niespodziankę w szafce nad lodówką, uwierz, że większość dzieci chce to czytać.
Czy u nas akurat, znaczy we Francji jest kaligrafia, więc dzieci od samego początku uczą się w szkole ładnie pisać, nawet jeszcze ładniej niż, niż ja pisałam. Więc to
O, ale a jak dzieci to odbierają? Są zadowolone z tego? To jest, nie, nie rozważacie, po prostu tak jest.
Yy, Tak jest. Ja myślę, że sobie nie zadają pytania o fet. Tak naprawdę. Znaczy one piszą od razu ładnie, to, ale to nie jest tak, że robią szlaczki.
Po prostu mają pisać tak, jak im pokazują, że A to się pisze tak i nie jest tak, że ma być cała linijka A czy ileś tam stron, no po prostu są inne ćwiczenia, żeby wyćwiczyć rękę i, i to się dzieje dość naturalnie.
Mhm. Mhm.
Natomiast duży nacisk właśnie jest na, na to, żeby dzieci ładnie pisały. I no, to mnie bardzo zdziwiło, bo to jest trochę inna kaligrafia niż ta, niż ta z naszej, czy niż polska.
Mhm. Wiesz co, to u nas niestety nie ma i moje serce pęka, jak czasami obserwuję pracę dzieci, bo wiesz, później e, wcale nie jest łatwiej wyćwiczyć. Ja na to bardzo zwracam uwagę, ale też już nie tak jak w Polsce, bo no wiem, że nie wygram po prostu, nie? Że wtedy sprawię, że ten język polski będzie dużo trudniejszy, więc uczymy się w inny sposób, tak etapami, jakieś ogonki im pokazuję, jak zrobić, Mm, ale warto, warto zawsze wspierać i zazdroszczę, że macie to od początku.
Ja mam jeszcze jedno pytanie. E, czy uczy dzieci alfabetu? Bo słyszałam różne opinie, że w sumie alfabet sam w sobie nie bardzo się przydaje, dlatego że w inny sposób wymawiamy litery w alfabecie, a w inny sposób wymawiamy przy czytaniu na przykład. Nie mówimy B, tylko jest B. Jaki jest?
Mhm. Mm, Wiesz,
Bo właśnie często rodzice zaczynają od alfabetu i niektórzy mówią, że w sumie do niczego się to nie przyda, oprócz tego, że dziecko zna te dwadzieścia ileś literek, ale w praktyce...
tak, ja bym na pewno, jest taka ładna piosenka z alfabetem, to dlatego, wiesz, my często uczymy dzieci, ale nie, ja, ja y, unikam takich piosenek, bo mm, trochę to miesza w głowie.
Mm.
Dlaczego y, raz jest B, a raz jest B?
Mm.
E, I nie mam poczucia, że to jest potrzebne na tym etapie znajomości języka polskiego, bo też w języku polskim aż tak często nie literujemy. Jak pomyślimy gdzie, no to mm, nie wiem, idziemy do urzędu, tak? Więc dziecko nie potrzebuje tej umiejętności na tym etapie, a może to utrudniać. E, Poza tym często dzieci, które nauczyły się rozpoznawać znaki, dekodować na podstawie tego alfabetu, to potem zapisują nie mama, tylko M A M A.
Mm.
E, I trudno im coś zrozumieć, więc e, trudno im też wytłumaczyć to. Nie, ja bym nie uczyła, uważam, że nie wiem, czy to zawsze przynosi coś złego, ale na pewno nie daje to nic dobrego, więc po co mieszać i po co ryzykować, że dziecku potem będzie trudniej.
Mhm. Czy chciałabyś jeszcze coś dodać?
E, chciałabym zachęcić wszystkich, żeby wprowadzali to czytanie, żeby się nie bali, bo naprawdę warto. I to, jak bardzo warto uczyć czytać, wychodzi w okresie późniejszym. I nie mam tutaj na myśli testów, egzaminów językowych, ale takie codzienne sytuacje, w których my jako rodzice przestajemy być głównymi nadawcami tego języka, bo nasze dziecko ma piętnaście lat, ma rówieśników, sto zajęć dodatkowych i tak dalej, e, tylko możemy podrzucać coś. I podrzucając różne treści zapisane, rozbudowujemy słownictwo, możemy jakieś ćwiczenia przemycać. I, e, poznaję wielu rodziców, którzy żałują. Żałują, że nie wprowadzili czytania. Im wcześniej, e, tym lepiej, więc nie zwlekajcie, nawet wtedy, gdy mamy poczucie, że brakuje nam czasu, bo no tak, czasu brakuje, ale kiedy nie brakuje? Nigdy nie ma dobrego momentu na czytanie. Tak naprawdę to jest pięć do dziesięciu minut dziennie.
Nie musimy tworzyć tych treści, czasami wystarczy sobie rozpisać na kartce, kupić jakieś dobre książki, które pokazują, jak uczyć czytać, tylko w głowie sobie zapisać, że dobra, to jest dla mnie ważne, siadam i uczymy się. Czy dzisiaj jest dobry dzień, czy zły dzień, pięć minut dziennie jesteśmy w stanie to zrobić. Jeśli dzisiaj odpuścimy, jest kolejny dzień, siadamy, powtarzamy, możemy, wiesz, podczas podróży autem, gdy stoimy w korkach, to przekazywać. Nie poddawajmy się i uważam, że ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, że dla innych to też jest wyzwanie, bo ja czasami myślę, że o, im tak łatwo to przyszło, tutaj raz się spotkali, drugi i wszystko idzie, a u nas tak nie ma. No zazwyczaj ten instagramowy świat albo ten świat, w którym my obserwujemy tylko efekty, tak? Widzimy, że dziecko jest świetne podczas zawodów albo mówi w pięciu językach, to jest część.
Mm.
Ale większość osób, żeby nauczyć się czytać, musi powtarzać, powtarzać, powtarzać i tak milion razy. I to jest chyba jedna droga do sukcesu. A jeśli mamy jakieś wątpliwości związane z nauką czytania, jeśli widzimy, że no nie idzie to tak, jak powinno w naszym odczuciu, to mamy specjalistów, którzy mogą pomóc w diagnozie, w naprowadzeniu i żeby korzystać z nich, nawet jeśli się nie da osobiście, to online, żeby nie bać się, bo też nigdy nie jest za wcześnie, żeby porozmawiać z kimś, kto się na tym zna. Także tutaj zachęcam, żeby szukać swojej drogi i tak uważam, że najlepszym y, nauczycielem jest rodzic. Rodzic, który ma czas, który ma cierpliwość i który codziennie może poświęcić kilka minut na to, żeby dziecko czytało, a przy okazji budować relacje.
Dobrze. To ja jeszcze dodam, dlaczego warto, dlatego że dzięki temu dzieci będą miały dostęp do polskiej literatury, a nie wszystko z polskiej literatury jest przetłumaczone na inne języki i jest tam tyle wartościowych tekstów, które nas ukształtowały, które ukształtowały naszą wrażliwość, że szkoda by było, żeby nasze dzieci nie miały do tego dostępu. Więc uczymy je czytać, żeby to jest dla nich, to jest coś, co później otworzy im tyle możliwości i inne perspektywy, i inne spojrzenie na świat dzięki temu, co będą mogły w tym języku przeczytać.
Tak. Ja nawet dodam jeszcze, że uczę chłopca, który jest nastolatkiem, nie mówi za dobrze po polsku, ale uczy się czytać, ponieważ chce iść na studia historyczne i on uwielbia drugą wojnę światową. I ktoś mu powiedział, że i gdyby umiał czytać po polsku, to by poznał historię z innej strony, bo ta anglojęzyczna jest inaczej przekazywana i on się bardzo zbulwersował. I teraz siedzi, uczy się czytać, już dochodzi do takich trudniejszych e, dzieł historycznych, bo ma poczucie, że jest oszukany. Jest to związane z tym, że nie zna, tak, nie zna polskiego.
Bo nie zna tematu.
Więc nigdy nie wiemy, kiedy nasze dziecko gdzieś się odwróci i będzie potrzebowało, będzie chciało. A jeszcze o tych książek, bo ty wspomniałaś o pięknej literaturze, którą my pamiętamy z naszych czasów, no i chyba ze współczesnych. Ja bardzo lubię polskie książki, ale gazety. Gdy my wchodzimy do polskich księgarni i widzimy, ile tam jest gazet dla dzieci w porównaniu na przykład z amerykańskimi, no moje dziecko jest zawsze zachwycone. Ostatnio znalazła taką półkę u nas w Stanach, gdzie były cztery gazety i powiedziała: mamo, to prawie jak w Polsce, nie? Ale tylko cztery, a w Polsce to mamy takie cztery działy, że chodzimy i wybieramy. A gazety też świetnie przemycają język i powodują, że uczymy się poprzez zabawę.
Bardzo Ci dziękuję. Mam nadzieję, że udało nam się odpowiedzieć na pytania i wątpliwości rodziców. W razie potrzeby rodzice mogą się do Ciebie zgłosić. Ja podam wszystkie informacje na dole w nagraniu. I yy, dziękuję i do zobaczenia yy, następnym razem.
Tak, dziękuję bardzo za zaproszenie. Cieszę się, że tak popularyzujesz naukę i pomagasz wielu, wielu rodzinom na emigracji. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.